Ten bystrzyk szaleje po akwarium. Oczywiście nie tym, tylko tym. On podczas tego szukania terytorium i szalania po tym akwarium znalazł sobie terytorium pod tym korzeniem i go broni przed innymi rybami, na przykład gupikami, którym strasznie poobgryzał ogony. Ten jeden ma tak mały ogonek, ten kolejny ma trochę większy, a ten tutaj prawie w ogóle go nie ma. I teraz planujemy wywalić bystrzyka z akwarium do sklepu, ale przejdźmy do tego akwarium, w którym pływają gupiki Endlera i ślimak. Są też kirysy pigmejskie, ślimak i ślimak, a z roślin pływających pistia rozetkowa, spirodella, gładka żaba i ta piękniusia salwinia. Są tu też krewetki żółte, czerwone i niebieskie oraz pomarańczowy rak. I właśnie się wyłoniła czerwona krewetka. Tutaj mamy kraby oraz raka, którego o tam widać. Tam on jest. Jest raczek. I dużo mchu. A tu są prętniki. Piękny samczyk i piękna samiczka. Skąd nazwa prętnik? Ponieważ mają pręty na brzuchu.